Siema widzowie, jestem KrzysiuLive, dzisiaj jestem z Julsonem.
Siema.
I co, dzisiaj sobie nagramy, panowie, tutaj bicie się na strefie eventowej, zrobimy jakąś klepę, zobaczymy, może uda nam się zdominować. Julson, ogólnie jesteś nowy tutaj na kanale, pierwszy odcineczek razem nagrywamy, bo jak ktoś widzę nie wie, to dawałem pinga na Discordzie, że szukam właśnie ludzi do nagrywek. No opowiedz może widzom, jakie masz itemy.
No tutaj mam tak spodnie busza w Enderchestie, buty Sida, klata napieraka, głowa napieraka i miecz napieraka.
No to stary, wiesz, wszystko co najlepsze, lecimy na strefę eventową. Aktualnie widzowie zostało 15 minut strefy eventowej i włącza się happy hour, więc idziemy szybko się trochę poklepać, no zobaczymy, co nam się uda tutaj ogarnąć. Co, na starcie oczywiście losowanie do wygrania dzisiaj widzowie 20 koła, więc co, aby wziąć łapeczka w górę, subik z dzwonkiem, to jest bardzo ważne, będzie to oczywiście sprawdzane. No i w komentarzu 20k wyniki na Discordzie za kilka dni. No i co, lecimy dawaj od razu stary CH1, lecimy na Warpa Event.
To jest tak słabe, są dwie czternastki.
No, zaraz ogarniemy, zobaczymy. Najwyżej będziemy sobie zmieniać CH. Dawaj, ja sobie jem refa, wypis ognioodporność i się stary wbijamy. Dobra, dawaj, normalnie. Pa, pa, już pierwszy gościu pada, już pierwszy gościu pada.
Tu buty padają.
Ale kurde, niestety wyrobił. Ja go walę, też mam mieczyk stary 11, więc mamy taki sam mieczyk.
Tą jedenastkę dawaj, bo ona nie jest na refie.
On ode mnie tak ledwo wyrabia. No dawaj, weź go wal, ja ci nie będę stakował. Może go zabijesz, ale kurde, on sobie wyrabia. Ale ten ziomek ogólnie ma tutaj zielone buty, które go bije. To dawaj, możemy mu szybko seta zniszczyć i wtedy go zabić.
Ten mój też pada set.
Mu też pada już klata i on wyrabia ode mnie, ale tak ledwo, ledwo. I zabiłem go, zabiłem go, stary, zabiłem go.
Ja też zabiłem. Ja też zabiłem.
Dobra, nice, no to mamy już panowie 2 kile, więc widzowie, pamiętajcie o lajku i co, lecimy dalej, dawaj tutaj, lecimy dalej.
Tu kolejny napierak.
No to dawaj, weź go, a ja biorę tą dziesiątkę tutaj.
To ci pomogę z dziesiątką. O, truciznę dostał.
A, bo ty masz perki, nie? Właśnie. Pochwal się może widzą, jakie masz perki.
No fragmentów i trucizny, ale to słabe są.
No ale, no fragmentów słabe, ale trucizny akurat są git. Trucizna akurat oddaje.
Dead.
O, nice, Julson, git. Dawaj teraz tego. Ej, nie no, dominujemy tą strefę na tym CH1, nie? Czekaj, ja go przyjmuję i go dobijam teraz. Weź go na chętce. Nice, dobra. Walę go. 7 serc ma? Kurde, nie, on wyrobi. On ma seta 12. Chociaż czekaj, ma 5 serc.
Plecy.
Jak nie zje może? O, dzięki, dzięki. 3 serca, 3 serca. To ty mnie knokasz, czy to ktoś mnie bił?
Nie, jakiś ziomek.
O, zabiłem go, zabiłem go, nice, nice. Dobra, lecimy dalej. Pozbieramy sobie śnieżki, może się uda jakąś fajną liczbę zrobić, ale już mnie widzę tutaj fokusuje. On ma 14, no to raczej będzie ciężko go zabić. Dawaj, tutaj lecimy dalej na te dziesiątki. Takie rzeczy leżą, ale to jedynki, to nie chcę. Tu jakaś 14 biegnie, tu 15.
Tobiasz. Bolek.
Czekaj, ja jakąś dziesiątkę fokusuję.
Ja bym radził stamtąd odejść, bo tam jest Bolek top 1.
No ja widzę, on sobie tutaj biega. Nie, czekaj, to jakiś inny 14, nie wiem. A ty gdzie jesteś? A, ty tutaj, dobra.
No jestem na środku.
A nie, to nie ty. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A, ty tu jest. A, tu jesteś, dobra. Pada kolejny gościu. Mu buty padają, dawaj go. Mu buty padają. I klata mu pada, on zaraz padnie. Czekaj, czekaj, ja chcę killa z niego. A, i ktoś zabił. To ty?
Nie, to nie ja.
Jakieś rzeczy wyleciały? A, to jedynki, kurde, szkoda. Tu jest jakaś dziesiątka, ja go fokusuję. On się ukrywa. Fokusuję tą dziesiątkę.
Ogólnie widzę, zaraz wam też powiem, jak ja mam itemy, bo w sumie nie powiedziałem jeszcze w tym odcinku. Ej, on ma 7 serc, zabijemy go. Czekaj. Dawaj.
Siebie bijemy.
I oj, nice, dobra, mamy kolejnego killa. Ja mam, widzowie, tak, banie dziesiątka, no banie niestety słaba, będę zbierał na lepszą. No w sumie już mam kasę, mógłbym sobie kupić, może kupimy dzisiaj na odcinku. A klata 12, reszta seta 11, więc myślę, że całkiem git. Dawaj stary, jeszcze chwilę się pobijemy i będzie trzeba seta repnąć, bo mi już na przykład trochę pada.
Tu ci będą krepnąć.
No, ty masz vipa, to mnie repniesz. Ej, tu jest klepa w tej wodzie.
Tylko w wodzie nie da się krytować.
No, w wodzie się słabo bije, no lecimy dalej. Jeżeli widzę, chcecie więcej tutaj odcineczków z Julsonem, no to łapeczka w górę, to oczywiście nagramy więcej. Dawaj go. Ale dobrze mu skrytowaliśmy, jednego ty, jednego ja kryta. Nie zestakowaliśmy se, ale dostał bomby stary. Ja go walę, ale on wyrabia, kurde, niestety ode mnie. On ma seta mniej więcej takie, no ma takiego samego seta jak ja, bez kitu. Też ma banie dziesiątkę, klatę 12, resztę ma 11.
1 do 1.
Ale u ciebie też to CH1 tak troszeczkę laguje?
No czasami tak. O, trutkę dostał.
Dawaj tutaj dalej, zobaczymy, co tutaj dalej się dzieje.
Ta 12 trutkę dostała.
O, nice. Ja tu widzę jakąś dziesiątkę, biję sobie tutaj mi tego, jak to się nazywa, bałwany. Ja go stary teraz fokusuję.
Ej! 15 mnie zabiła. Uciekaj, uciekaj.
Aj, dobra, to dawaj stary tego.
Bolek.
Zaraz przyjdę do ciebie w sumie na spawna, repnę seta i polecimy tutaj wspólnie jeszcze raz. No, bo mi już buty padają. Tylko czekaj, jednego gościa zabiję. Aj, na dwóch sercach zjadł, kurde. Teraz na trzech zjadł. Ziomek ledwo ode mnie wyrabia tak naprawdę.
Śnieżki sobie jeszcze wkładź, bo tam masz chyba 20.
O, zabiłem go, dobra. Idę na spawna stary do siebie i repamy sety. No, mam 23 śnieżki.
Okej, to wysyłam wymianę.
Kurde, czekaj, miałem sekundę do tepnięcia się i mnie gość akurat zaczął bić. Fuck, nie mogę paść, nie, straciłem śnieżki, kurde, zabił mnie. A nie, mam śnieżki. Płać, o, no wpłaciłem, stary.
No i...
Nie, nie wpłaciłem, a, zbugowało mi się chyba, mam 0 jednak.
Dobra.
Niestety widzowie, tutaj straciłem śnieżki, ale zobaczymy, może w to 10 minut odrobimy.
Czy tak bałwany się opłaca zabijać, bo tak jedną, dwie śnieżki za bałwana.
Jedna chyba śnieżka zadbała,
Zależy od szczęścia.
O, no to widzisz. No widzowie, też ogólnie mamy klan własny, Shazer, akurat Julsona w nim nie ma, ale ja w nim jestem i tutaj dużo widzów. I dodajemy na live'ach za 5 monet klanu, dlatego kto chce, to wbijacie na live'y i też ogólnie wbijacie na live'y, bo dużo losowania są. No i będziemy też perk dropu ulepszać w klanie. Brakuje nam niecałe 10 monet klanu i będziemy też ulepszać perk dropu, dlatego opłaca się do klanu dołączać. Dobra, dawaj stary, jeszcze raz lecimy tam, pisę potkę.
Tylko może CH zmienić.
Nie wiem, się powiem na tej jedynce, szczerze, mi tu się podobało. Tu jest fajna klepa.
Tylko sobie fajerkę kupię na 3, 8 minut.
Dobra, dobra.
Warp event. A ogólnie chcesz wiedzieć o takim jednym bugu, jak zdobyć wiadro z wodą?
No dawaj, stary.
Ale ty już tam wybiegłeś. Nie, to nie ty. No, pijesz sobie fajerkę, co nie?
No.
Tylko że ją pijesz, że masz ją w drugiej ręce i wtedy zostaje ci butelka i tą butelkę wkładasz do wody na eventowej i potem to dajesz do tego.
O, zabiłem.
Nie pamiętam, jak to się nazywa. Do takiego kubła tak jakby.
No.
No i z tego wiaderkiem zabierasz wodę.
O, no to nawet nie wiedziałem. Ja już ogólnie mam 10 śnieżek, bo zabiłem właśnie gościa, co miał dychę. Więc myślę, że całkiem spoko.
Ty jesteś teraz gdzie?
Ja stary tutaj jak się już wylatuję na mapę ze strefy.
Dobra, przy wyjściu.
Oj kurde, padłem, bo mnie sfokusował. Aj, szkoda. Tepam się tam jeszcze raz.
A jaki nick?
Nie wiem nawet.
Można trochę zmienić. To są nawet dobrzy.
No może dawaj, dawaj CH2 zobaczymy.
To pójdę na spawna.
Dobra, to ja piję potkę i już się tutaj wbijam, zaraz tutaj dojdziesz.
Dobra, jestem.
No niestety znowu zero śnieżek, ale kurde. No trzeba to odrobić. Trzeba po prostu jakąś jedną dobrą osobę zabić, co ma dużo śnieżek i będziemy mieli odrobione.
Bo ta otrutka jest wkurzająca, ale jest tania, bo tak 13 koła tylko. Tak 13 fragmentów.
No ogólnie to jest bardzo OP i ja możliwe, że będę właśnie na to zbierał.
A tu jest David ogólnie, na CH2.
Czekaj, mnie właśnie chcieli strapować, ale na szczęście uciekłem. Dobra, ja się biję z jakimś, ale dobra, on się ze mną nie chce bić.
CH2.
Ej, ja dostałem jakiegoś laga, nie wiem czy ty też. O, David mnie jeszcze bije! David!
O, też.
Chyba mnie zabije raczej. On teraz...
No dostałeś osłabienie.
No, zabił mnie.
O, mogę ci zaraz dać wędkę ogólnie.
Czekaj, bombię go. Ja mam wędki w czeście, to sobie zaraz wezmę.
Ej, temu chłopowi buty padły.
Tato, zabij go.
Zabiłem.
Zabiłeś? Ile śnieżek?
14 śnieżek i fragment dropnął.
O, nice, nice, nice.
Krytuj go. Ja go przyciągnę tu.
Ta? Kurde, ucieka mi, stary. Łapko, łapko na tą. Nice. Nie mogę go hitnąć. Nie, ona mu ucieka. Kurde, taka klepa z nim będzie słaba, bo on ciągle tylko ucieka.
Ale on ma fajerkę, dostaje.
No właśnie, to jest właśnie plus, że możemy go teraz zabić. Nie, raczej go zabiję.
Ja to po lodzie sobie przebiegnę.
Chociaż kurde, on tak wyrabia ode mnie.
Flagę dostałem.
No, muli. Ej, buty mu padają, dawaj!
Buty!
Bierz go na wędkę. Teraz, nice. I łap go od razu, łap go od razu. Będziesz go trzymał. Na smyczy.
O, trutkę dostał.
Nice, nice, nice. Teraz go zabijam, teraz go zabijam. Koniec, koniec, koniec. Cały set mu pada. Kurde, buty mu padają, dawaj, przyciągaj go. Aj, kurde, zabiłeś, zabiłeś, ja.
Czekaj, bo mnie inny bombi.
Czekaj, zabijam, zabiłem. Mam 12 śnieżek. Stary, jest ostatnia minuta. Ale dobra, weszłem za linię, nice.
Chyba...
Udało się.
Dobra.
No niestety straciliśmy obydwa śnieżki, mam 12 śnieżek, tu masz 0, więc trochę GG. No ale co? Mam nadzieję, widzę, że wam odcinek się podobał.
A nie, mam na scoreboardzie.
No to ale to się zbagowało. Mam nadzieję, widzę, że wam się odcinek podobał. Ze mną był Lilson, jak chcecie więcej odcinków, to łapka w górę, sub dzwonem, 20 w komentarzu, przypominam o losowaniu. I co? Do zobaczenia jutro na Lewiku. Elo.